Witajcie widzowie, dzisiaj na kolejnym odcinku. Teraz nowa seria z gry Control. Dzisiaj znajdziemy sobie pewne pomieszczenie, które widzicie w tym oto rogu. I próbujemy pokonać tam osoby, które będą w tym pomieszczeniu. Tylko najpierw musimy je znaleźć, bo ja je zgubiłem. I może to dobrze, bo teraz mamy co nagrywać. Klikam Enter i kontynuujemy grę. Napiszcie w komentarzach po prostu, czy nagrać nową grę, w sensie takim, że ja już tu grałem i tu już są porobione trochę rzeczy i nie wiadomo, czy będziecie chcieli, więc to zależy od was. Na początek to w ogóle wam pokażę tą grę. Spróbujemy to znaleźć. Ej, czekaj, aby to tu nie było, bo nie będę miał odcinka. Nie, to nie jest to. Okej, widzicie, to jest taka gra. Jezu, te światła czasami trochę wystraszą. Ogólnie to jest taka pokazująca gra, w sensie, no, pokażę wam, gdzie co jest mniej więcej. Tutaj jest pani brunetka jakaś, z którą możemy pogadać.
The hotline should be in the communications department.
Nie wiem, przychodzenie synku, najstarsza siedziba, dyrektor Trench, obiekty mocy, no to wszystko to jest tak naprawdę... Możemy o tym pogadać z nią.
Thanks, Emily. I'm sure I'll have more questions soon.
Just let me know.
Ona się nazywa Emily. W ogóle nie zwróciłem tu uwagi wcześniej. No ta gra ogólnie jest taka jakby niepokojąca, nie wiem jak to powiedzieć. Budzi niepokój. Jeżeli... Nie. Jezu, myślałem już, bo ja nie chcę tego na tym odcinku przechodzić z takiego powodu, że no fajnie by było to zrobić w następnym odcinku. To będzie tu. Czyli to będzie tu? To nie będzie tu. Gdzie to jest? To będzie biuro chyba. Tak, to jest biuro. Ło. Tu coś jest. Zbierzemy korespondencję.
No, jak widzicie, gra polega na tym. Prawdopodobnie za tymi drzwiami. Też nie. Widzowie, no, znajdziemy to. Czy nie gadaj. Też nie możemy tu wejść. Ocencie grę, bo ogólnie tu się strzela. Tu się strzela z różnymi zombiakami. Znaczy zombiakami, no potworami takimi. Ej, czy to jest na dole? A ja wiem. Dobra, znajdę się. Nie. Trochę lagi, co? Ale nie będzie. Ten Wejdźmy tutaj. Może tak. Do następnego, widzowie. Narka. Widzowie, jeżeli jesteście niepewni tego, że chcecie, pamiętajcie, że ta gra jest od 16 lat i tylko osoby, które są pewne, że chcą to oglądać, niech to oglądają, z powodu takiego, że ktoś potem może się wystraszyć, nie wiem, i mu na przykład popsuje dzień, nie? Więc tylko dla osób, które się czują pewnie, to niech oglądają ten film. No widzowie, chciałem jeszcze powiedzieć, że polecam sobie wbić na Temu, bo są tu bardzo tanie rzeczy. Na przykład powiedzmy łańcuch na szyję jakiś, nie wiem, powiedzmy, i zobaczcie, jakie tanie ceny. Jakie tu jest tanie. A ma git jakość. Jakby serio, tak się opłaca. Więc no, jak tylko będziecie mieli ochotę na przykład coś sobie kupić taniego, to wbijcie sobie na Temu. Zobaczmy, może jakąś taką koszulkę. Koszulka piłkarska.
Piłkarska. Można sobie kupić ze swoim imieniem. Naprawdę moim zdaniem jest super. Więc wbijcie sobie na temu. Link prawdopodobnie dam w opisie. Więc wystarczy tylko wbić, zamówić i tyle.